Sezon pierwszy rozdziału trzeciego rozhulał nam się na dobre. Hej, siemanko widzowie, z tej strony Rogalik, a dzisiaj pokażę wam tajemnicze sejfy siódemki w Fortnite rozdział trzeci. I oczywiście jak zawsze na start mam dla was pięć karnetów bojowych. Jeżeli chcecie je wygrać, to strzelcie łapeczkę w górę, suba z dzwonkiem tam na dole oraz napiszcie komentarz, jaki był wasz ulubiony sezon w Fortnite. W którym rozdziale i czy może ten jest waszym ulubionym? Nie wiem. A tymczasem już bez zbędnego przedłużania po prostu zapraszam was do oglądania samej gierki. Dobra widzowie, dzisiaj jest ze mną Smalczyk, witam cię serdecznie.
Siema, siema.
No i słuchajcie, znaleźliśmy tajemniczy sejf, który znajduje się obok schronienia za, za, za posągiem naszego Dwayne The Rocka Johnsona. I co ciekawe, nie trzeba tam żadnej karty, co zaraz wam pokażemy. Po prostu musicie ze swoim duopartnerem tam podejść, ale zaraz wam pokażę, jak ta mechanika działa. No i wchodzicie sobie w ten mały bunkierek, czyli nie wiem jak to nazwać. I zobaczcie, wchodzicie sobie tutaj na dół i od razu waszym drzwiom ukaże się sejf. Po prostu wam się otworzy, jak przeskanuje waszą twarz, waszą i waszego teammate'a.
Ja się nie chcę skanować.
No i sejf się otwiera, no i my spróbujemy wygrać grę lutem z tego sejfu.
Dobra.
Zobaczcie, jak to wygląda.
T.
Halo! I lecimy do sejfu. Co tu nam poleci?
Snajperka.
Snajperka, jest karabin.
I karabin. Czy, czy tylko karabinem?
Nie no, tragedia.
Ej, ej, ja pierdzielę.
Tylko karabin i snajpera.
Dobra, stary, nara.
Nie poleciałeś. Dawaj, lecimy szukać gości od razu.
Cztery. Nic nie dostał i ja pierdzielę.
Spamuję do niego. U- uciekł ode mnie też. Snajperka będzie moją pompą, także uwaga.
Mam go w boksie.
Ja tutaj mam drugiego chyba.
Dawaj.
Idę, idę, idę.
Pomóż mi, pomóż mi, pomóż mi. Dobra, nie żyję. Ja ten karabin.
Zabiłeś? Super. Dobra, on miał leczenie.
Idź na pierwszy ogień, bo ja rzucę splash tak to jak dostałem takiego kilka.
Dobra, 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 dobra. Dostał zero ma, białe H P, białe H P.
Dobra. Plecami, plecami, uważaj.
On gdzieś na górze się leczy, leczy się tu. Podmieniam go.
Dobra, nie żyje.
Super. Dobijamy go.
Dobijaj go, dobijaj.
A widziałeś, że w ogóle nie można szejkować w tym sezonie? O, tu jest skrzynka z sejfu, chyba mogę ją wziąć.
Dobra, zbieraj. Jaka skrzynka z sejfu?
No, taka skrzynka z sejfu, taka sama.
Tak, ten karabin jest useless.
Weź sobie fioletowy.
Nie, nie, nie możemy. Tylko safe miał być, Patryk.
Tylko sejf, dobra.
Tylko safe. Dej do! Jest centralnie na karcie, chodź do mnie.
Widzę, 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 jestem. O, dał z pompy.
O kurde, ale mi dał plombę. Dawaj, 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 dawaj.
Nie widzę go. O, dobra, widzę go. Zero ma.
Oczywiście trzymaj. Ja ładuję broń.
Spamuję. Nie, on jest wyżej nade mną.
Kolaps leci.
Snajpę mu daję, no zoom.
O, nie, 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 ja mam zero, nie rób tak, Gabi, dawaj do mnie.
Nie, nie trafiłem. Piję, piję potki, piję potki, no. On ma zero, on ma zero totalne.
Nie ma zera, a nie, ja nie trafiam. <laughs> Ja wiem.
Nie no. Pa, co się dzieje, gościu, teraz. Dostał? No traf! Leży!
Co jest?
<laughs> Let's go!
Nice! Co jest?
<laughs> Mówiłem ci, że to będzie moja pompa w tym odcinku?
To nie dowierzam, weź mnie z resp lepiej.
<laughs> Nie ma respienia. Kurde, jakoś dłużej to trwa.
Jak to dłużej?
No dłużej!
Krócej!
Widziałeś, ile to trwa to respienie?
O, jakiś rift jest, pa, wyje się w rifta z respie, czy co?
Ta, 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 właśnie widzę.
Ja lecę riftem, pa, jaki szef!
Podjeżdżają nas. dwadzieścia dwa dostał.
On mnie bombi, bombi mnie stąd, Patryk! Dwóch!
Skąd?
Dwóch!
Dobra, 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 dobra. Bombię go, bombię go. Zero ma.
Uważaj, plecy, plecy!
Z leży jeden, ale mam też zero.
Zamknij się, zabuduj się, zabuduj się!
Nie ma matca, nie ma matca, nie ma matca. Muszę uciekać.
Do budynku, do budynku, nie palić się.
Nie! Leżę. Podjeżdża cię dwóch.
I tutaj z tego, co mi się wydaje, znajdują się trzy skrzynki, tak jest, z jednej snajperka, z drugiej snajperka i z drugiej broń ze skopem.
Snajperka, dobra.
Je, biga, ty masz coś w ogóle?
Snajperkę.
Snajperkę? To niedobrze, stary.
A, nie żyjesz, padłeś.
To niedobrze, stary, musimy chyba iść do drugiego sejfu na szybkości.
A jeszcze przede mną.
Widzę? Nie widzę, gdzie on jest?
Dostał sto osiemdziesiąt!
Nice, super.
A ty coś gadasz, ja nic więcej nie potrzebuję, to mi wystarczy.
Ja dobijam go. Dobra, lećmy szybko do drugiego sejfu, bo to się źle skończy, nie? Z tymi brońmi. Dobra, szybki Dwayne The Rock do góry i lecimy na drugi sejf. Drugi sejf znajduje się tutaj, także tam lecimy, no bo musimy, bo nie oszukując się, mamy bronie dosyć mierne. Widzę ziomka w ogóle? Nie. dwadzieścia dostał. No pod wodą się chowa chłop. dwadzieścia, dwadzieścia, dwadzieścia leży, dobra.
Nice, dobijam go i dawaj, lecimy.
Czekaj, ja chcę go dobić. Eee, niesprawiedliwe.
Nie ma gościu.
O, chłop, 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 chłop.
Paziomek! To bot jest!
Bot do rifta wskoczył? Co jest grane?
To bot, to bot.
Mam dwanaście ammo przez niego. Dobra, leży.
Dobra, nie żyje. To ziomek, co mi dał hita.
Ja mam trzy ammo jak coś do tego, nie? Dobra, idźmy do sejfu, może to nas uratuje. No i wchodzicie sobie do tego bunkierka, tak samo schodzicie na dół, no i otwieracie sobie kolejny sejf. I ciekawe też, że nasze twarze pasują i ciekawe dlaczego.
Bo jesteśmy wyjątkowi, Patryk.
Dobra, dajcie cokolwiek, jakąś pompę, nie snajpa.
Proszę.
O, jest to z, z tym, możesz sobie to wziąć. To już na pewno pomoże, ale nie wiem czy...
Dobra, to mam dwa takie.
O, tu jest ammo box w ogóle. Więc albo lecimy tutaj, co jest w strefie, albo idziemy farmić ziomków od razu. Co wybierasz, Smalczyk?
To chodź, jeszcze polecimy do tamtego w strefie.
Nie no, jeszcze dzik mnie atakuje w tym sezonie.
Gościu, quad crusher, a coś gadasz.
Masz quad crashera? To dawaj, lecimy po niego.
Tak.
On ma paliwo czy nie?
Pamiętam, ale nie do końca. No ma!
Kurde, zrobili mu paliwo, ale scam. On rozwala konstrukcję, pamiętaj, nie? Ej, ziomek tu!
Lama, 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 lama!
Tu ziomek, ziomek!
Lama, jak ziomek!
Rozwalaj, rozwalaj lamę.
Dobra, nie żyje.
Są tu, są tu, są tu, co oni robią? On, on nie... O, leży, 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 leży jeden. Jeszcze jeden tam jest. Kurde, ja mam mało hapsów strasznie.
Lecę do ciebie, Patryk.
Leć, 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 leć do mnie. Ja podjeżdżam go.
A ja walę snajpę w ogóle.
Będzie się leczył chyba na zonie.
Jadę quad crusherem.
Czekam, aż się zatrzyma. Nie wierzę. Leży, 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 leży kolejny. Jeszcze jeden tam jest.
Nice.
Co tu się dzieje tu? Zero ma.
Jedziesz!
Leży, leży, leży kolejny. Co jest grane? To jakieś boty chyba, czy coś.
Dobry, Patryk stworzył, dzięki za lucik.
<laughs> Ja muszę apteczkę użyć tak B T W.
<laughs> Trochę matsika.
O kurde, ammo teraz to jest gituwa.
Nic nie musisz, jesteśmy bogaci. Masz slota?
Ziom! Co tu się dzieje? Dostaję. Obity.
Dead.
Nice. Co to są za ziomki w tej gierce?
To jest. Dobrzy widzowie.
Już gramy siedemnastą grę, co to za aktorzy? Dobra, a to działa tak jak kiedyś działało? Co ty robisz?
Oj, dawaj, jedziesz, jedziesz do góry.
To schody jeszcze jedne. Dobra, zostaw, nie buduj. Nie, <laughs> co to się robi? Nie umiem. Na drzewie!
Nie.
Na drzewie wylądowałem. Ej, jak, czemu jak się ma potkę, to się nie da biegać w tym sezonie? Kumasz? Masz małą potkę, to się nie biegnie.
Nie wiem.
No nie mogę biec z potką, ale skandal.
<laughs> Z kim ja gram, widzowie, pomóżcie mi.
Ziomka widzę.
Gdzie?
dziewięćdziesiąt mniej. Krak. zero, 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 jeden H P. Że ty mi zabierasz takiego fraga, co ja trafiam snajpę i wszystko. Ej, strzela ktoś do nas. Ze snajpy strzelił.
Tak, tak.
O, widzę go, widzę, widzę, widzę go.
Dostał dwadzieścia.
Dobra.
Zero ma.
Jezu, Patryk, jaki ty mocarny jesteś.
Zero ma! Co to za aktorzy są? Niszczę ci to. Kolapsuję cię.
O tu, ja tu box like a pasza zrobiłem na rywala.
Czekaj, zróbmy mu no scope challenge, no scope challenge.
O, chodź tu, chodź tu, chodź sobie.
Czekaj, czekaj, no scope challenge.
Od dołu.
Nie trafiłem! Odejdź, odejdź, no scope challenge.
Dawaj, dawaj, otwieram.
Dobra.
Jest, uważaj!
Co on robi? To kolejny?
Jest kolejny.
Kolejny aktor? Co tu się dzieje w tej gierce?
<laughs> Co za prosty, widzowie.
Ej, no tu jest chłop kolejny, kolejny pros. No co tu się dzieje?
<laughs>
Co tu się dzieje? Mam dziesięć fragów, ale forma... Ej, dostałem coś, co to było? A, splasza mi rzuciłeś, Boże.
Czyli splasza ci rzuciłem, ta. Nie.
Dobra, gdzie, gdzie są ostatnie? Jest osiem osób. Smalczyk zaraz zginie, taki mocarny jest. Ty, a da się rzucić namiot na sto kilometrów?
Spocona minka, minion, spocona minka.
Pa, poleciał namiot! Skacze!
Tam się biją, stary, chodź.
Nie ratuj mnie, Smalczyk! Nie żyję, ratuj mnie!
<laughs>
Podniosłem namiot, jak leżałem! Co tu co się w tej gierce dzieje?
Bo mi się ta góra podoba, nie? Taka wysoka trochę.
<laughs>
A wiesz, co się robi z takimi ludźmi jak ty?
Wolałem to przemilczeć po prostu.
Okej.
Dobra, jest top sześć, na razie było łatwo, ale zobaczymy, tu mamy jakieś banty na miniona. Zobaczymy, czy on coś potrafi.
Pa, idzie.
O kurde, tam się budują nawet.
Krak, dwadzieścia white, dwadzieścia white.
Nie, tu są zawodnicy już poważni. Od pajęczyn się odbijają.
Ja tam dam dwadzieścia white, dwadzieścia white, dwadzieścia white, ten na prawo, on ma zero, spamuj go.
Nie da się trafić. Spamuję.
Spamuj go, spamuj go, ja go podjeżdżam.
On ucieka, dwadzieścia white kolejne. Na górę wychodzi. Reload mam.
O kurde, dwóch chłopów. Uuu, Minion jest pro playerem!
Smalczyk! No i jak ja mam cię podnieść, powiedz mi teraz.
Dobieg do niego. Weź kartę i się dowiemy, czy w ogóle masz miejsce.
To jest problem delikatny.
Ja bym na twoim miejscu namiot rozstawił i się skitrał.
I siedział w namiocie?
Tak, i do końca gry. Pa, pa.
Ten chłop sobie żartuje.
Nice, masz to pada?
Nie mam właśnie. Oni mają pompy. Minion jest pro playerem.
Ale...
No i Minion tą gierkę wygrywa. Smalczyk powiedział, że są słabi, więc wjechaliśmy. No, ale to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Zobaczyliście sejfy, zobaczyliście kilka fragów, także co? Jeżeli podoba wam się odcinek z Fortnite, to strzelcie łapeczkę w górę, suba z dzwonem i komentarz tam na dole, jeżeli chcecie wygrać karnet. A ja się już dzisiaj z wami żegnam, trzymajcie się, do zobaczenia, na razie, siema!
Elu.